Zanim poznałem życie przyszłego błogosławionego Zbigniewa z Zawady, uśmiechniętego, jak można zobaczyć na fotografii z beatyfikacji, no to już jakoś przez rozum i wiarę znałem życie Jezusa, naszego Zbawiciela, któremu On swoje życie oddał. No i miałem na pamięć, że narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. I z, oczywiście zmartwychwstał. A potem się dowiedziałem, że urodził się, no wprawdzie w szpitalu w Tarnowie, ale wychowywany był tutaj w Zawadzie, przyszły błogosławiony. No i w zasadzie od razu by trzeba jego Jezusie powiedzieć ukrzyżowan, choć trochę w inny sposób niż, niż Jezus, umarł. No a na zmartwychwstanie chwalebne czekamy. I dopiero do tej wiedzy o jego sposobie śmierci, do wiedzy o jego podobieństwie do Jezusa pod koniec życia, dołączyłem potem wiedzę o jego dzieciństwie, młodości, przygotowaniach do kapłaństwa, co poniekąd jakby musiało być na drugim planie w porównaniu z ogromnym wrażeniem, jakie robi właśnie podobieństwo ojca Zbigniewa do Jezusa. Obaj umarli w piątek, ojciec Zbigniew drugi piątek miesiąca, stąd czcimy go właśnie co miesiąc w drugi piątek miesiąca. Obaj bronili i Jezus, i ojciec Zbigniew swoich bliskich, Jezus swoich uczniów, apostołów w Ogrójcu, ojciec Zbigniew kleryków, którzy tam przy nim byli i należało się ich jakoś ochronić, należało ich jakoś ochronić. I za myślą siostry zakonnej, która uczestniczyła w życiu obu przyszłych męczenników błogosławionych, idąc, poznałem jeszcze więcej podobieństw i zrozumiałem, że ojciec Zbigniew musiał się trochę czuć jak w grupie młodzieżowej, która odgrywa na scenie pasję, mękę Chrystusa, a jednocześnie wie, że to nie jest odgrywanie, tylko że ma taką łaskę, iż jako ksiądz, jako kapłan, uczestnik szczególny Chrystusowego życia, Chrystusowej osoby, rzeczywiście staje się widzialnym znakiem dla innych, jakby Pan Jezus oprócz sakramentów chciał jeszcze raz swój życiorys tamtym ludziom w Pariacoto i wszystkim innym, również nam tu w Zawadzie, niejako widzialnie przedstawić.
Sportowe dopowiedzenie się chyba jednak należy błogosławionemu Zbigniewowi, wysportowanemu człowiekowi i nawet temu, że uśmiech na jego twarzy jest na tak wielu fotografiach, że jak czytałem, trudno było znaleźć taką, na której by się nie uśmiechał, gdy szukano jakiegoś właśnie wizerunku na potrzeby beatyfikacji. Otóż to dopowiedzenie sportowe wiąże się z dniem, kiedy wiadomość, że będzie beatyfikacja, dotarła do pana Bogdana, rodzonego brata przyszłego błogosławionego Zbigniewa z Zawady. Otóż w tymże właśnie dniu drużyna sportowa, jedna z kilku ministrancko-lektorskich drużyn naszej parafii, awansowała do finałów gry liturgicznej służby ołtarza w piłkę nożną halową, do, do finałów diecezjalnych. Gdy po tym wszystkim właśnie wysiadałem z samochodu, żeby wrócić na plebanię, w telefonie usłyszałem głos pana Bogdana, że jest dekret papieski o męczeństwie i że w takim razie pozostaje jeszcze wyznaczyć tylko datę beatyfikacji. No, jakby Pan Bóg chciał opatrznościowo chłopakom dać znać, że dawny ministrant i lektor Zawady pomógł im w tym roku, w którym był beatyfikowany, pomógł im właśnie osiągnąć sportowe też jakieś osiągnięcia. Beatyfikacja była piątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, a właśnie na jego początku to się wydarzyło, za co też ojcu Zbigniewowi dzięki się należą.
Najkrócej, najprościej można powiedzieć, że ojciec Zbigniew Strzałkowski jest z nami, jest tu w Zawadzie i mamy takie poczucie, poczucie tej e, jego obecności, jego opieki w takich trudnych sytuacjach, e, które zdarzają się nawet u nas tutaj w szkole. Mamy to poczucie, że nie, nie zdarzy się nic takiego strasznego, że opatrzność nad nami czuwa. Jest obecny też przez różne formy upamiętnienia, które tutaj w środowisku na terenie Zawady zaczęły się od momentu, można powiedzieć, do momentu jego śmierci. Pierwszą taką inicjatywą tej społeczności miejscowej było ufundowanie dzwonu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, czyli rok po śmierci ojca Zbigniewa Strzałkowskiego, z inicjatywy księdza prałata Antoniego Mleczki powstał, powstał taki dzwon, który został zawieszony na dzwonnicy w tutejszym naszym kościółku. Następną taką dużą inicjatywą, o której należałoby wspomnieć, to inicjatywa dyrektora tutejszej szkoły wraz z całym gronem pedagogicznym, pana Stanisława Srebry, który Podjął taki wysiłek, żeby nadania imienia szkole, imienia ojca Zbigniewa Strzałkowskiego. I to się stało piątym, piątą rocznicę męczeńskiej śmierci naszego patrona. To imię zostało nadane szkole przez Radę Gminy Tarnów. I tą pamiątkę tej uroczystości możemy obserwować z tyłu tutaj za moimi plecami, gdzie została wy, wykonana ta płaskorzeźba, a także ten obraz, który stanowi do niej tło. Bardzo często odwiedzają nas zakonnicy, często też zakonnicy misjonarze, którzy no, mają spotkanie z naszymi dziećmi uczęszczającymi tutaj do szkoły i mogą im przekazać też wiele informacji, czy nawet zdjęć, czy opowiedzieć o tym, co dzieje się w Pariacoto, czyli w tej parafii, w której pracował ojciec Zbigniew Strzałkowski. O ważnym elementem jeszcze, o którym nie powiedziałem, elementem memoriału jest chyba takim no, no, bardzo ważnym, jest msza święta, która zawsze jest celebrowana przez ojców franciszkanów. I na początku, w pierwszych latach, e, taka była tradycja, że przyjeżdżali e, jego koledzy z nowicjatu i prowadzili tą mszę. Podczas tej mszy było e, zawsze wspomnienie ojca e, Zbigniewa. Codziennie, e, codziennie jakby e, no, mamy świadomość tej obecności, czy, czy też w środowisku tutaj, ponieważ e, żyją jeszcze nadal i wspominają ojca Zbigniewa i jego rówieśnicy, z którymi razem chodził właśnie do, do szkoły w Zawadzie, czy z którymi razem e, modlił się w naszym e, kościółku.
Nazywam się Łabny Józef, mieszkam, mieszkałem najbliżej Zbyszka, byłem jego sąsiadem i od pierwszej klasy do ósmej uczęszczaliśmy razem do szkoły podstawowej. Znałem go w zasadzie od wczesnego dzieciństwa. I jeszcze w najmłodszych latach, no to często żeśmy przebywali razem, chodziliśmy do lasu z psami, robiliśmy jakieś tam szałasy czasem, no, bawiliśmy się tam różnymi rzeczami. A jak już podrośliśmy i zaczęliśmy oglądać jakieś tam filmy o Winnetou, no to wtedy jakieś pióropusze, wtedy już jakieś tropienie śladów, no ta, ta, takie rzeczy nam się zdarzały. Potem jak żeśmy oglądali Zorro, no to trzeba było robić jakieś maski, szpady. No i tak, tak to wyglądało to nasze dzieciństwo. No w szkole siedzieliśmy zawsze w jednej ławce. No, Zbyszek był zawsze bardzo dobrym kolegą, zawsze można było na niego liczyć. Był zawsze przygotowany, zawsze wiedział, co, co, co powiedzieć i jak się ma zachować.
No, był normalnym człowiekiem, był normalnym człowiekiem, tak jak każdy. Brał udział, był aktywny we wsi, brał udział w jasełkach, był lektorem tu, z tej, tutaj w, w kościele śpiewał jako lektor, czytał, często czytał, często brał udział w tych nabożeństwach wszystkich. Brał udział w tych jasełkach, więc tam te role były zawsze takie dopracowane, był koleżeński. No po prostu był normalny, aktywny, chętny dla drugich, otwarty i, i można powiedzieć, że trochę tajemniczy. <laughs>
Nazywam się Ludwik Cicek. Całą szkołę podstawową chodziłem ze Zbyszkiem Strzałkowskim. No, Zbyszka wspominam przede wszystkim bardzo mile, czule. Powiem tak może, że a przede wszystkim jako najlepszego ucznia i najlepszego sportowca. I może jeszcze podam taki przykład, bo powiedziałem, że Zbyszek był bardzo dobrym sportowcem. Wtedy zajęcia W F u to przede wszystkim była piłka nożna, piłka ręczna. Myśmy to bardzo lubili, nawet w wolnych chwilach, w przerwach dostawaliśmy od nauczycieli piłkę i rozgrywały się zawody między nami. I wtedy też powstawał problem, bo każda drużyna, czyli te dwie drużyny, każda drużyna chciała, żeby ten Zbyszek był razem z nimi grał. I trzeba było tego, no nie dało się tego Zbyszka podzielić, że będzie grał w jednej drużynie i w drugiej drużynie, więc nie dało się to zrobić tak, że Zbyszek będzie grał w jednej drużynie, a za niego będzie dwóch, bo to by było niesprawiedliwie. I to czasami też się kończyło różnie.
Nazywam się Maria Turaj. Byłam młodszą koleżanką, o rok młodszą od ojca Zbigniewa Strzałkowskiego. Zbyszka znałam praktycznie od wczesnego dzieciństwa, gdyż sąsiadowaliśmy razem, chodziliśmy razem do szkoły. Nasze rodziny też przyjaźniły się. Zbyszek właściwie niczym specjalnym się nie różnił od współczesnej młodzieży, ale co go wyróżniało? Przede wszystkim właśnie nikogo, o nikim źle nie powiedział, nikogo nie obrażał. Jak miał coś przemilczeć, to przemilczał. Natomiast był taki subtelny, taki taktowny, nigdy się nie wyśmiewał z nikogo, nikomu nigdy źle nie życzył. Jak ktoś miał jakiś problem, to on na przykład do mnie mówił: Mario, zobaczysz, to się wszystko uda, wszystko będzie dobrze. Potrafił właściwie jednym słowem człowieka pocieszyć.
W czasie, to była chyba przygotowanie do, przygotowanie do sakramentu bierzmowania, siódma klasa. Zbyszek zainicjował taką akcję w klasie zbierania znaczków pocztowych już użytych z naszej korespondencji domowych. Myśmy to odklejali nad parą. Te znaczki on zbierał i wysyłał na misję. Jak to było Dalej kolportowane nie wiem, ale w każdym razie te znaczki jakoś na misję były przekazywane. No to, to już wtedy coś myślał o misjach właśnie, miał, miał na uwadze misję, było to jego takim tematem do myślenia. No, natomiast w szkole, w szkole no to był zasadniczy. Przede wszystkim, no nawet jak się ktoś nie napisał zadania, no to raczej nie chciał dać odpisać, tylko pomógł, żeby, żeby umieć. Tutaj jak żeśmy służyli, no to wiadomo, lektorzy nieraz tak stoją, różnie ubrani, ten, a on zawsze miał ręce przepisowo, tak jak powinno być. Widać było, że liczy się z tym, komu służy.
Zbyszka Strzałkowskiego znałem jako kleryka, który był po pierwszym roku, gdy przyszedłem tutaj do Zawady. I charakteryzował się tym, że był zapatrzony w świętego ojca Maksymiliana po prostu. Zrobił wtedy, pamiętam, w Sobótkach gazetkę jemu poświęconą, a potem także pomagał w robotach, które były w parafii, a przyjeżdżał zwykle tylko na dwa tygodnie, ponieważ franciszkanie w innym czasie dawali im zajęcie. Tylko na dwa tygodnie był u rodziców i wtedy przychodził także do, do kościoła. Do kościoła pomagał także w budowie plebanii na przykład. No. Był bardzo normalnym człowiekiem, tak, i niczym, niczym specjalnie się nie, nie wyróżniał, można, powie, można powiedzieć, tylko z, wy, wy, wykonywał normalne obo, swoje obowiązki, jak przystało na, na kleryka, na franciszkanina. No.
Razem z panem dyrektorem szkoły zapraszamy serdecznie na coroczny memoriał, w którym bieg na pamiątkę ojca Zbigniewa jest sposobem podtrzymania pamięci o nim. No a od beatyfikacji jest jakimś też narzędziem modlitwy dla tych, którzy biegną jako wierzący w Chrystusa i cieszą się, że ktoś choć krótko żył, tylko trzydzieści trzy lata, właśnie też tak jak Pan Jezus, w czym jest kolejne jego podobieństwo do Jezusa, to jednak swoje siły, ogromne zdrowie, hart ducha przeznaczył na coś najbardziej sensownego, czyli miłość do Boga, miłość do bliźniego na wzór Jezusa.
Wszystkich Zbigniewów, bo to pierwszy Zbigniew, który właśnie jest na liście świętych i błogosławionych. Zachęcam, żeby tego człowieka czcili codziennie. Tacy z różnych stron Polski już tutaj bywali, wpisywali się do księgi wstawiennictwa, żeby dać znak innym, że warto się modlić za wstawiennictwem świętych do Boga. Bo choć jak zacząłem od Chrystusa, tak chciałbym na koniec o nim powiedzieć, właśnie Chrystus jest najważniejszy, no ale właśnie Jezus woli nie własne człowieczeństwo pokazywać nam w historii naszego życia, tylko poprzez człowieczeństwo jakichś innych ludzi, swoich uczniów i uczennic się nam objawiać, za co Jezusowi dziękujemy, no i błogosławionemu Zbigniewowi, że dał się przekonać Jezusowi, żeby być Jego uczniem aż do końca.